Hejka kochani, zobaczcie, mamy nowy produkt. Są to, jest to woreczek do spieniania. Tu jeszcze mam świeżo zapakowany. Chciałam Wam przetestować, pokazać. Zobaczcie, delikatnie sobie używamy na przykład mydełka z Faberlica. Pompujemy jedną pompkę i zobaczcie. Zobaczcie, jak woreczek się spienia. Bardzo fajnie. Teraz sobie go spłuczemy. Możemy go używać do mycia twarzy swoimi kosmetykami. Możemy myć, używać go do mycia całego ciała. Jest już wypłukany. Zobaczcie, ma taką fajną zawieszkę. Można go sobie fajnie powiesić. Ja go bardzo polecam i zapraszam na kolejne teściki. Ja życzę miłego dnia.